Na Okęciu ląduje samolot z Moskwy. Towarzysz Bierut na czele delegacji Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej powraca z historycznego 19. zjazdu Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Witają go członkowie Komitetu Centralnego Partii, przedstawiciele rządu. Wita go korpus dyplomatyczny. Wita gospodarza lud Warszawy, delegacje robotnicze, studenci i studentki. Gorący był tego dnia nastrój na warszawskim lotnisku. Gorący i serdeczny, jak uczucia całego narodu dla naszego przywódcy i nauczyciela, dla pierwszego kandydata do Sejmu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Przywozimy ze zjazdu wielkie, pobudzające, doniosłe, historyczne słowa towarzysza Stalina, jego gorący i serdeczny apel do bratnich partii, jego wielkie, idące dziś poprzez cały świat, pobudzające ludzkość, wszystko, co jest w niej najlepsze, przodujące, żywe i szlachetne, potężne hasło walki o pokój między narodami. Słowa te i obrady wielkiego historycznego zjazdu przodującej partii proletariatu międzynarodowego będą ożywiać, uzbrajać ideologicznie, budzić otuchę i wiarę w słuszność wielkiej, niepokonanej, nieśmiertelnej sprawy wyzwolenia ludu pracującego, wiarę w jej niezawodne i rychłe zwycięstwo.